No, dzień dobry, tutaj kontynuacja. To jest nasz dzwonek, który tak właśnie powstał, było bardzo dużo lutowania. Podpięliśmy go nie pod te to U S B, bo jest za krótki kabelek, tylko pod zasilacz. Bardzo fajny, o taki o zasilacz. Różne końcówki mamy do wkładania. <clears throat> No dobra, odpalimy, zobaczymy, czy to działa, czy to w ogóle gra. Nie wiem, czym to jest. Ale widocznie jest to po prostu rzecz niezbędna w Perpetuum mobile. Odpalamy. O, proszę zobaczyć, ale daje. Uhuhu. Oczywiście nie gra, czyli, czyli to tylko ma świecić. No, ale chyba dobrze świeci, proszę zobaczyć. Tak, tak, mryga, mryga. Mhm. Tak, troszeczkę oddalimy, o, przybliżymy. Mhm. Już super operator kamery. No i dobra, no co tam jeszcze tutaj w tle jakieś o takie rzeczy lecą. O, tutaj o ten bardzo, bardzo mądry pan, go warto oglądać, wszystko wie o wszystkim i dobrze mówi. O, także o tak, jeszcze zobaczymy, czy się wyłącza. O, się wyłącza, czyli wszystko działa. No i bardzo dobrze, to wydaje mi się, że robota elegancka, taka o, naprawdę wszyscy zadowoleni. Także na razie.